Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long. Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long.
Ja jestem Szymon, to jest Maciek. Chcielibyśmy zobaczyć szkołę.
Naszą szkołę?
Tak.
Zapraszam do najfajniejszej szkoły w powiecie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Was serdecznie w naszej szkole. Rozumiem, że dokumenty już są złożone. Ja tylko Wam przypomnę, jak to wygląda. Mamy trzy klasy o trzech różnych zajęciach dodatkowych. Są zajęcia z edukacji policyjnej, z ratownictwa medycznego i pożarnictwa i kulturalno-medialne. Oczywiście.
W sali angielskiego.
Nauczymy Cię języka, lecz bierzemy udział w projektach międzynarodowych. Robimy też projekty internetowe.
Wielokrotnie nagrodzony eTwinning.
Wyjeżdżamy na warsztaty językowe do Anglii.
Uczymy się online.
A oto nasze certyfikaty Mistrzostw Polski w Language Cup.
I Installing. Tworzymy gry edukacyjne.
Zagrajmy w quiz o naszej szkole.
Dzień dobry, chłopcy. Patrzycie na mapę, tak? Tu zaznaczyliśmy miejsca, z których przyjechali do nas studenci w ramach projektu, który się nazywa Enter Your Future. W naszej szkole co roku zapraszamy właśnie młodych ludzi z różnych krajów. Na przykład był u nas z Brazylii student, z Australii, z Chin, kilka razy z Indii. Także uczniowie u nas mogą nie tylko uczyć się języka angielskiego, ale poznawać różne zwyczaje, no i zawrzeć przyjaźnie.
Dzień dobry, chłopcy. Witam serdecznie. Jesteście w pracowni języka niemieckiego. Tu uczniowie naszej szkoły uczą się języka niemieckiego, ale nie tylko tu.
Spotkania z artystami, wizyty w galerii sztuki, zwiedzaniu zabytków, wystawy plastycznej, takiej jak tutaj widzicie.
Jeśli masz talent artystyczny, zachęcam Cię do udziału w zespole teatralno-muzycznym. Z nami na pewno zdobędziesz popularność w szkole, a nawet i w całym powiecie oraz rozwiniesz różne umiejętności, swobodę ich pokazywania, co na pewno Ci się kiedyś przyda na rynku pracy. Ponadto swoje zainteresowania humanistyczne i kompetencje artystyczne możesz rozwijać na zajęciach dodatkowych w klasie kulturalno-medialnej.
Tutaj odbywają się spotkania kółka artystycznego.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Spójrzcie, chłopcy, to plakat na festiwal Niezapominajka, który nasza szkoła organizuje od 7 lat.
Dzień dobry. Zaprosiłam Was do sali polonistycznej. W sali 31 najważniejsze jest słowo. Wzruszamy się poezją, oglądamy piękne obrazy. Co roku zapraszamy księdza profesora Szymika, żeby tchnął wiarę w sens tego, co robimy. Urządzamy też spotkania autorskie, bo niektórzy nasi absolwenci debiutują jako autorzy swoich książek. Zapraszam, przekonajcie się sami, jak u nas jest ciekawie. Dziękuję.
Jesteście w klasie, gdzie odbywają się zajęcia z edukacji policyjnej. Na pewno w tym momencie możecie dowiedzieć się, jak zostać policjantem i poznać tajniki służby w policji.
Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine.
Dzień dobry.
Co się tu dzieje?
Witam Was serdecznie na zajęciach z edukacji policyjnej. Jest to część praktyczna tych zajęć. Na tych zajęciach poznajemy techniki sportów walki, techniki taktyk przeprowadzenia interwencji. Tutaj widzicie, jak słuchacze szkoły ćwiczą m.in. techniki walki, wręcz walki Poprzez właśnie techniki judo, jiu-jitsu. Także na tych zajęciach poznajecie takie techniki, aby później w dalszej karierze policji było Wam łatwiej uczestniczyć w szkoleniach. Jest to bardzo dobry start do szkoły policji, gdyż takie zajęcia są tam na co dzień przeprowadzane. Osoby, które chodzą takie zajęcia w ramach edukacji policyjnej, mają po prostu łatwiejszy start, są do tego przygotowane, mają łatwiej zaliczyć szkołę policji w Katowicach.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness.
Chodźcie, chłopcy, zapraszamy Was na zajęcia z ratownictwa. Pokażemy Wam, jak udziela się pierwszej pomocy.
Obejrzeć to sobie.
Gotowi? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
No, 25 liczysz na głos, nie?
1 minuta 15 sekund do wznowienia analizy.
Clap along if you feel like happiness is your truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is your truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey.
Lubicie gry zespołowe, siatkówkę, koszykówkę, piłkę nożną? Nie ma problemu, gramy we wszystko. Dodatkowo dysponujemy osobnymi salkami do tenisa stołowego, gier rekreacyjnych i dobrze wyposażoną siłownią. Żebyście dobrze poczuli się w naszej szkole, we wrześniu pojedziecie na górski rajd integracyjny. Przyjdźcie do nas.
If you know what happiness is to you, hey, hey. Clap along if you feel like a room without a roof.
Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back.
Uczniowie naszej szkoły mają możliwość korzystania z siłowni, tak jak tutaj widzicie.
Can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down. Can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Cześć, nazywam się Katarzyna Białooka i jestem absolwentką Liceum Ogólnokształcącego imienia Noblistów Polskich w Rydułtowach. Wspominam te liceum z niemałym sentymentem, szczególnie ze względu na paru nauczycieli, którzy kibicowali mi w moich zainteresowaniach i pasjach. Jestem po szkole aktorskiej, gram w spektaklach w studiu musicalowym STEP w Chorzowie. Uczę się też na kierunku teatrologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Każdy, kto uczy się na Skalnej, wie, i to już jest naprawdę wiele razy powtarzane, że na Skalnej panuje atmosfera taka kameralna i rodzinna. Pozdrawiam całe swoje liceum, wszystkich uczniów i nauczycieli. Życzę Wam wielu sukcesów. I zapraszam na spektakl pod tytułem Jak nie my, to kto?
To był najpiękniejszy okres w moim życiu. W tym czasie odkryłam sobie pasję do podróży i nauki języków obcych. Liceum umożliwiło mi udział w kilku wymianach międzyszkolnych i zaraziło mnie tą pasją na dobre. Dzisiaj pracuję dla jednej z największych grup lotniczych na świecie, International Airlines Group. I tą wiedzę i umiejętności językowe, które zdobyłam w okresie nauki w liceum ogólnokształcącym, wykorzystuję do dzisiaj.
Witajcie. Dlaczego warto uczyć się w naszej szkole? Jest kilka prostych powodów. Po pierwsze, że jest bardzo miła, braterska, przyjacielska i rodzinna atmosfera w naszej szkole. Po drugie, że jest dobrze wykwalifikowana kadra nauczycielska. Szkoła pozwala Tobie, przyjacielu, rozwijać Twoje talenty. Mi pomogła otworzyć się na innych ludzi i dzisiaj jestem zakonnikiem, misjonarzem oblatem Maryi Niepokalanej. Zapraszam Ciebie do tego, abyś nie zastanawiał się długo, tylko przychodził do naszej szkoły na Skalną. Cześć!
Cześć! Przywitałam Was najsłynniejszym muzycznym tematem Niccolo Paganiniego. Dlaczego muzycznym? Dlatego, że muzyka towarzyszyła mi również w czasach liceum. I pamiętam, że był to czas zabiegania i masy obowiązków, ale kojarzy mi się z nauczycielami, którzy rozumieli moją pasję i moje zabieganie. Dlatego myślę, że z uwagi na to warto przyjść na Skalną.
你们好，我叫马秀英。Szkoła na Skalnej zaszczepiła we mnie miłość do języków, języka ojczystego, języka angielskiego. Liceum to dało mi również odwagę, żeby spróbować czegoś zupełnie nowego, języka chińskiego. W tym roku wybieram się na roczne stypendium do Chin. Serdecznie polecam tą szkołę, gdyż poszerza horyzonty, otwiera na innych ludzi, na ich problemy, otwiera na inne kultury, również te egzotyczne. Dziękuję bardzo.
Witam. Ilekroć ktoś pyta mnie, czy wybór liceum na Skalnej był trafiony, z całym przekonaniem odpowiadam, iż była to świetna decyzja. A dlaczego? To właśnie tam spotkałem ludzi, dzięki którym dzisiaj mogę realizować swoje ambicje. Wiedza, zapał oraz zainteresowanie nauką, które wyniosłem z naszego liceum, znacznie ułatwiły mi start w dorosłe życie, za co jestem niezmiernie wdzięczny. Na koniec jeszcze raz chciałbym podkreślić, warto uczyć się na Skalnej.
Siema. Wybranie liceum na Skalnej było jedną z najlepszych decyzji w moim życiu. Tam poznałem niesamowitych ludzi i jestem o tym przekonany, że są to przyjaźnie na całe życie. Ale Skalna to nie tylko uczniowie i mury, które tworzą niepowtarzalny klimat, to także nauczyciele i to dzięki nim jestem w tym miejscu, w którym jestem. Mam odwagę marzyć i ryzykować, co najważniejsze, spełniać swoje marzenia. Skalna nauczyła mnie także, że warto pomagać innym, bo dobro wysłane w świat zawsze wraca do ciebie. Także wybierzcie właściwie, pozdro.
Dlaczego Skalna? Wspaniałe wartości, super pedagodzy, najlepsi przyjaciele. Życzymy, abyście przeżyli to samo, co i my. Wszystkiego dobrego.
Wyzwań nie boimy się, bo u nas każdy jest, kim chce.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like a room without a roof.
So try, make me feel alright. Show me something new, my friend. Change my world tonight. I want to reach the